Hejka kochani, witam was serdecznie już w kolejnym odcinku z Sims Masa oraz świata Aurelii. Ja jestem Rose, a właśnie już mamy odcinek do życia, trzeci dzień, czwarty. Jak dobrze pamiętacie, niestety podjęła wyzwanie 7 dzikich randek. Niestety jej z Johnem się nie udało i miała zaprosić, a nie, idzie do pracy, to jak wróci z pracy, to tak, zaprosi Benedykta. Następnie pójdziemy z nią do biblioteki, albo jej kupimy jakąś biblioteczkę, już wiem jaką, że tak powiem, pod kolor jej tutaj wystroju jej kupię. Oho, Johnny. No chyba coś. Aha, i mamy jakieś... Czyżby jakiś Aureli się etap zaczynał? Aha. Czyli coś nowego widzę doszło w aktualizacji? Nie było to już. Dobra. Nie wiem, czemu mi się wyświetliła o tym lekcja. <clears throat> A, i zapomniałam powiedzieć, że mamy również 12 grudnia już. I ankieta będzie do 15. What? Co to ma być?
No jeżeli to byłby facet, to prędzej by się mówiła. Ale babka? Nie, nie wierzę w to. Na serio, nie wierzę. <clears throat>
Pasa Esanoi. Trof Axawa. Oh.
A i to przykład by się zrobiło z nią.
Oh.
Bo z tego, co widzę i bardzo z tego faktu bym powiedziała, cieszę, że to jest tak fajnie zrobione, że co save nie trzeba tych zadań robić od nowa, nie?
Ooh, Awavinia.
Oh, yes.
Miała być zaproszona randkę, ale dobra.
<laughs> Nisa, wow.
Zrobimy w ten sposób.
Grinoy. Bonnie Gravi.
Ja tak myślę, że ona będzie randki organizować w domu. Bo jest mniejsze ryzyko, że spotka kogoś.
Usana Zarspa.
Dobra, aby się z tym wypaliło.
Wabarani Bayumi.
No, nie mówię do tego stopnia, żeby byli ze sobą, nie?
Cebu Anama. Axawa.
Ale chociaż żeby jej to się zaliczyło.
Skibodash. Rabus. Yeah, Anna Diola.
Ah, yeah. Ooh.
Huh. Oh.
Daj nudisko.
Suwoda Bimi. Barpasa Tonto.
I od razu lecimy.
Kanobi Gobi.
Tańcz razem.
Zarf. Wabarani Bayum. Handolzer Pow.
Bo ile jej zostało? Nie myślę, że już coś zniknęło jej wyzwanie. Czy my właśnie
Oh, Hanadale.
nie... Dobra, zobaczymy, ale mi się coś widzi, że chyba nie przeszliśmy do kolejnego etapu. Po co ja zaprosiłam go, jak nie przeszła?
Uh-huh. <laughs>
Dobra, zrobimy taki myk.
Oh.
Oh, <laughs> Floyd Free
Uh.
Myślę wszystkich do domu.
Bay, oh, <laughs>
Skoro tak,
oh, <laughs>
tu.
Ifu Kimba.
oh, Kwang.
Nie przyszliśmy, bo nam się nie udało.
You and, oh,
Ale 21 godzin to jest krótko, prawdę mówiąc.
Figure Frida. Oh. Yips.
Dobra, zakończymy. Tak.
Frody Buffet.
No, trudno się mówi. Sorry. No dobra. To lecimy z tym tutaj. Kariera, badaj.
Leva.
A jaką wtedy byś miała cechę? Chodzi, jaka cecha jest uwielbiana, okej.
Oh. Ah, Bimka Cecil. Oh, Babao.
Dobra, o, króliczka sobie tutaj.
Ah.
Dobra, radośnie, gdzie wróciła z pracy. Tak. Znajomi, to tylko tych dwóch masz.
Manji.
Aha, i również chciałabym, żeby ta seria była taka, otwarta bym powiedziała.
Huh.
W znaczeniu otwarta, takim, że wy będziecie mogli decydować, jak dalej mają się potoczyć losy Aurelii.
Eva. Huh.
I możecie śmiało je pisać w komentarzach, jak to dalej ma się potoczyć, bądź czy nawet brać udział w ankiecie, która będzie. Okej, to raczej, że w poprzednim odcinku trochę tak zaszalałam i <laughs> zaczęłam grać.
Juba. Oh. Ah.
No, w sumie to będzie krótki wtedy chyba odcinek.
Obaladif.
I będę się starała tak nagrywać na bieżąco, abym nadążała czytać te wasze komentarze, ankiety i wam będę starała się to wyświetlać te ankiety oraz chyba najwięcej ten komentarz to będzie miał najwięcej łapek,
Daz. Whoa.
lub będą po prostu powtarzały te komentarze, to ja tutaj wam będę wyświetlać, więc zapraszam was serdecznie, bym powiedziała, do takiej aktywności.
Whoa. No. <laughs>
Aha, i tak myślę, że będą live'y z tworzenia zwierząt
Ah. Arv. <laughs> Arvin.
oraz live'y na zasadzie, jeżeli będziemy tworzyć i faceta, to na live'ie będziemy jej tworzyć wtedy faceta, chyba że jakiegoś z galerii będziecie chcieli i będziemy go delikatnie przerabiać, to również to myślę na live'ach będziemy robić.
Oh. <laughs> Oh. Oh. Oh.
No dobra, mamy środę.
<laughs> Ooh.
Jest 12 w nocy, prawie pierwsza. To już będę kończyła ten odcinek, będę się z wami żegnała. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć!